Memoriał Edwarda Kucowicza na Unii Kosztowy, jubileuszowa gala studia Movement w Moku, najnowsza premiera Go Kina, no i oczywiście konkurs, dzięki któremu możecie zdobyć darmowy bilet do kina. Witam wszystkich serdecznie, jest to program Nie Przegap, Magdalena Warchoł. Już piętnastego czerwca w sobotę zapraszamy na Stadion Unii Kosztowy na czwarty memoriał Edwarda Kucowicza, którego głównym programem będzie oczywiście turniej piłkarski rocznika dwa tysiące piętnaście. Zapraszamy wszystkich do kibicowania. Start godzina dziewiąta. Studio Tańca Movement obchodzi w tym roku dziesięciolecie działalności. Z tej okazji piętnastego czerwca w Mysłowickim Ośrodku Kultury na ulicy Grunwaldzkiej od godziny piętnastej ruszy jubileuszowa gala, podczas której zaprezentują się starsi i młodsi wychowankowie. Zapraszamy. Tylko u nas do zgarnięcia jest bilet dla dwóch osób na dowolny film w GoKinie. Napiszcie pod programem, który film chcielibyście zobaczyć i krótko opiszcie dlaczego. A teraz sprawdźmy, co nowego w GoKino. Druga część filmu Disneya W głowie się nie mieści dwa. To powrót do umysłu Riley, obecnie świeżo upieczonej nastolatki, gdzie będziemy mogli podejrzeć, co tak naprawdę dzieje się w jej głowie.
Riley jest już oficjalnie nastolatką.
Przepraszam, może mi ktoś szczypnąć?
Hejka! Jestem Obawa. Jesteśmy w ekstazie. Jestem zazdrość. To olewka. Ole, co? To żenon wstyd. Super miło cię... A, żółwika, tak? Nie. No.
No co jest w mordę?
Każdy boi się zmian, ale Riley jest w dobrych rękach. Nawet się nie spakowałaś? Jestem najgorsza!
No, i tak będzie przez następne dziesięć lat.
W głowie się nie mieści dwa.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.